Dzień dobry. W tej lekcji zajmiemy się tematem modyfikacji obszarów pamięci. Do tej pory poznałeś, w jaki sposób można podglądać pamięć, a teraz spróbujemy niektóre obszary pamięci zmodyfikować. Pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku. Będziemy bazować na tablicach Watchtable. Pierwsze pytanie, jakie obszary pamięci możemy modyfikować? Do tej pory poznaliśmy obszar Q, wyjścia, ten obszar można, obszar pamięci M, tak zwane markery, znaczniki wewnętrzne, o tym będzie później, i bloki danych. O tym też będzie jedna lekcja o blokach danych, czyli w sterownikach rodziny S siedem tysiąc dwieście można te trzy obszary pamięci modyfikować. Kiedy taka modyfikacja jest możliwa z poziomu T I A Portal? Jeżeli pod dany adres pamięci kod programu nic nie zapisuje w danej chwili, gdy robimy taką modyfikację. O tym trzeba pamiętać, to jest bardzo ważna rzecz. I zaraz o tym jeszcze powiem. I dalej, gdzie jest możliwa taka funkcjonalność? Możliwość modyfikacji jest możliwa w dwóch miejscach. W Watchtable, czyli to, co będziemy tutaj omawiać w tej lekcji, i druga możliwość to bezpośrednio w kodzie programu. No i o tym będzie później jednej z kolejnych lekcji. Czyli to są najważniejsze zasady modyfikacji. No i teraz zobaczmy, jak to zrobić. Czyli jeżeli chodzi o procedurę, jak to należy zrobić, mamy nazwy symboliczne, które przygotowaliśmy przy pierwszym projekcie Hello World i dodatkowo tutaj wprowadziłem adres Q zero kropka jeden. Dlaczego? Ponieważ adres wyjściowy Q zero kropka zero jest wykorzystywany w kodzie programu, więc my nie możemy tutaj z tego miejsca takiej modyfikacji zrobić, więc pokażę na innym adresie. No i tutaj też, jak widzimy, ten adres nie został zdefiniowany w tag table, ale ta pamięć jest dostępna w sterowniku i można taką modyfikację wykonać. Więc Musimy wprowadzić odpowiedni obszar pamięci, który jest dostępny do modyfikacji, czyli w kolumnie adres wpisać ten adres lub w kolumnie name nazwę symboliczną, jeżeli jest zdefiniowana. Czyli zaczynamy powiedzmy od adresu, czyli ramka czerwona. Kolejny krok w kolumnie Modify musimy wpisać wartość, na jaką chcemy, aby to było zmodyfikowane. No i tutaj ja wpisałem, jak widzimy w niebieskiej ramce, true. Chciałbym, aby te wyjście było wysterowane. Dalej zielona strzałka pokazuje na kolumnę z piorunem, czyli tak naprawdę ten checkbox zaznacza się automatycznie, jeżeli w kolumnę Monitor Value wpisujemy zadany stan, który chcemy mieć pod danym adresem pamięci. Oczywiście można odznaczyć, ale on musi być zaznaczony, ten checkbox w ikonie, w kolumnie z tym piorunem, ponieważ tam, gdzie jest checkbox, to ten adres zostanie zmodyfikowany. Oczywiście można wiele adresów w tej samej chwili modyfikować, w zależności co nam jest potrzebne. Jeżeli mamy to wszystko przygotowane, to aby taka modyfikacja zadziałała, to musimy kliknąć na ikonkę zaznaczoną tutaj w brązowej ramce, na ikonkę pioruna z jedynką. I po kliknięciu będzie możliwość przeniesienia tej wartości, którą wpisaliśmy w, modi-, w Modify Value w tej kolumnie, czyli w moim wypadku true, pod ten adres. I jeszcze najważniejsza rzecz, żeby to w ogóle zadziałało, to trzeba podkreślić, ponieważ to widać ramka pomarańczowa, to znaczy, że jesteśmy online. I też widzimy, ponieważ mamy stany pamięci. Czyli musimy być na początku online ze sterownikiem, aby taką procedurę modyfikacji wykonać. Czyli na początku łączymy się online i dopiero później robimy, zgodnie z tym, co powiedziałem, modyfikację. I teraz jaki jest efekt tego widzimy tutaj, czyli w kolumnie Monitor Value w Watch Table w naszej tablicy Testing kropka I O widzimy, że pod adresem Q zero kropka jeden jest true, na co wskazuje czerwona strzałka, i też w P L C Sim w, kolumnie, w zakładce adres widzimy pod adresem też Q zero kropka jeden, czyli ten, co modyfikujemy, Też czerwona strzałka tutaj wskazuje, mamy wyszarzony checkbox, który jest zaznaczony, czyli ten adres pamięci jest wysterowany, czyli jest w stanie wysokim, czyli jeżeli coś tam by było podłączone, no to to by zostało włączone. I ta modyfikacja i ta cała procedura działa oczywiście w ten sam sposób do sterownika rzeczywistego. Czyli tutaj robimy właśnie I O test i tak naprawdę test wyjść, czyli output test, żeby zobaczyć, czy elementy wykonawcze uruchamiają się. Bo jeżeli się nie uruchamia, no to z kodu programu, jak napiszemy kod programu, to też się nie uruchomi. Czyli mamy wyjście wysterowane w stan wysoki. Jeżeli chcemy wysterować w stan niski, procedura jest taka sama, z tą różnicą, że w kolumnie Modify Value wpisujemy false, checkbox w kolumnie z piorunem musi być zaznaczony i klikamy na ikonkę w, w brązowej ramce, na ikonę pioruna z jedynką i wtedy po kliknięciu do obszaru pamięci Q zero kropka jeden zostanie wpisana wartość false, czyli stan niski. No i dokładnie widzimy to w tym miejscu, że znowu mamy stan niski. W kolumnie Monitor Value widzimy false dla adresu Q zero kropka jeden. W tej lekcji poznałeś, jak zmodyfikować pamięć i pamiętaj o zasadach modyfikacji, kiedy taka modyfikacja może być przeprowadzona i dla jakich obszarów pamięci to jest bardzo istotne. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.